Ніж вчора, підтримувати одне одного більше, ніж
Kilkunastu przywódców z Europy i Kanady spotkało się w stolicy Ukrainy, aby uczcić trzecią rocznicę pełnoskalowej inwazji Rosji.
нашу країну, ви бачите.
Wśród nich był premier Kanady Justin Trudeau, który odpierał narrację Kremla na temat przyczyn wojny, zgodnie z którą to Ukraina ponosi odpowiedzialność za rozpoczęcie konfliktu.
Thank you to my fellow leaders for your time. This is a war started for one reason and one reason only: Russia's desire to erase Ukrainian history and expand their empire.
Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen zaprezentowała pakiet pomocy finansowej Unii Europejskiej dla Ukrainy w wysokości 3,5 miliarda euro, m.in. na zakup sprzętu wojskowego.
No one wants more peace than the Ukrainian people. But they want a just and a lasting peace. And this only comes through strength, backed by the United States package of sanctions.
Szczyt odbywa się w momencie, gdy próby prezydenta USA Donalda Trumpa rozpoczęcia dwustronnego procesu pokojowego między Ukrainą a Rosją wywróciły do góry nogami 3 lata polityki transatlantyckiej.
We will increase to achieve a lasting peace agreement.
Unia Europejska nalega na włączenie jej i oczywiście Ukrainy do rozmów.